Cześć, witajcie w kolejnej epickiej bitwie. Dziś w roli głównej KW2, za sterami którego wystąpi Gooobs, kolega z klanu. Jak widzicie, losowanie bardzo trudne, bardzo dużo ósemek. Gooobs tutaj oczywiście z trollem, załadowane pociski odłamkowo-burzące, plus trochę złotych. Oczywiście jedyna słuszna konfiguracja na KW2. Powiem szczerze, mam te KW2, ale gra nim po prostu tak mi nie podchodzi. Naprawdę gratuluję wszystkim, którzy na tej KW2 wykręcają dobre wyniki. Dla mnie ta mobilność i czas przeładowania około 20 sekund jest po prostu jakaś koszmarna. Nie jestem w stanie się przyzwyczaić. Raz gram trollem, raz gram tym drugim działem. No ale idzie mi naprawdę słabo, także zobaczymy, jak sobie poradzi Gooobs. Wiem, że dużo osób wykręca na tym czołgu wyniki, kochają te trolle. Dobra, mamy pierwszy cel. Gooobs już jest wypatrzony. Oczywiście zaleta tego trolla i pocisków odłamkowo-burzących jest taka, że po prostu ładujemy we wszystko. Nieważne jaki jest tier, ile ma milimetrów na wieży, po prostu wchodzi z tych odłamkowo-burzących masa, masa pocisków. Jak widzimy, Gooobs gra tutaj jeszcze w Plutonie z dwoma kolegami, także na pewno będzie to silne wsparcie. Jak na razie 0-0. Wszystko wygląda ok. Na kapa pojechały dwa czołgi, jest spotter, tutaj można spokojnie sobie walczyć. Gooobs jak na razie bardzo, bardzo celnie. Też jestem pod wrażeniem, jak niektórzy gracze tym działem, nie wiem, z 400 czy 500 metrów trafiają. No u mnie to po prostu sieje tak koszmarnie, że naprawdę nie wiem, jak tym się trafia. A z bliska za to ten czas przeładowania jest tragiczny. Trzeba gdzieś tam uciekać. Teraz pudło. Przynajmniej ktoś pudłuje oprócz mnie. I zobaczmy. No wszystko to wygląda dobrze, natomiast jak widzimy na mapce zaświeciło się tam 5 czy 6 czołgów schowanych za kapem. Na kapie jest za mało zdecydowanie czołgów. Tutaj oczywiście drużyna powinna sobie poradzić bez problemu. Natomiast już przeczuwam, że będzie problem właśnie tam na kapie. Kapowane są, na razie kapują dwa czołgi z drużyny Goobsa.
Tutaj sytuacja bardzo, bardzo spokojna, duża przewaga, jeśli chodzi o czołgi. Tutaj te czołgi długo się bronią. No a tam widzimy, sytuacja na kapie robi się coraz trudniejsza. Trzy czołgi się pojawiają. Jest AT-8, ale oczywiście troll bez problemu poradzi sobie z pancerzem każdym praktycznie, więc Gooobs ma pierwszy frag, 1100 obrażeń. IS-3 wycofuje się, widząc, że tam za chwilę będzie duża przewaga wrogów. Na szczęście na kapa zmierza tam Tiger i T-34, także wszystko wydaje się być pod kontrolą. 4 do 4. Tutaj sytuacja prawie, prawie opanowana. Został IS-3 i VK 3601. Także strona wyczyszczona. Jak najszybciej wykończyć tego ISA. Będzie można jechać dalej, bronić tego kapa. Przycelowanie, drugi frag. 6 do 4. Także wszystko wydaje się iść bardzo, bardzo dobrze. Oglądamy dalej. Wszyscy teraz zaczynają jechać w stronę tutaj respa przeciwników. No tam na kapie robi się już nieciekawie, bo jest sam Tiger przeciwko czterem czołgom. Za chwilę te czołgi właśnie wjadą na kapa, także trzeba jak najszybciej tam przemieścić, zacząć bronić. Jeden czołg na kapie. Za chwilę dojedzie drugi. Są dwa czołgi na kapie. No i teraz trzeba tej bazy bronić. Ale nie jest źle. Duża przewaga w czołgach. Chociaż tam IS-3 został gdzieś na górze. Nie wiem, czy on się zawiesił, czy zablokował, czy po prostu chowa się, bojąc o swoje życie. Gooobs tutaj będzie próbował. No idealny strzał, naprawdę nie wiem, jak to przeszło. Zdjął tutaj Sporta na hita. 11 do 6. Wszystko jak na razie układa się bardzo dobrze. <clears throat> Prawie 2000 obrażeń. Teraz Gooobs przymierza się na Centuriona. Odbił się. Tym razem.
Teraz znowu trzeba czekać na bardzo długie przeładowanie, 11 do 7, 1800 obrażeń. Jeszcze kilka sekund i będzie to przeładowanie. Teraz Gooobs szuka sobie szczelinki. No i strzał po prostu marzeń. 780 zdjęty Centurion, naprawdę epicki strzał. 2600 obrażeń. Baza wciąż kapowana. Natomiast no, sytuacja dosyć taka nieciekawa, bo tutaj Gooobs praktycznie broni, zadaje obrażenia sam. Tiger 2 tam jest z tyłu. No ale drużyna Goobsa ma przewagę, także spokojnie da się to wszystko obronić. Tutaj ten Ferdinand schował się za domek, nie ma przestrzału. Może teraz wyjedzie. Idealny strzał, naprawdę. Jestem zdruzgotany celnością Goobsa w tym meczu. Z tego trolla. Naprawdę można powiedzieć, że epicka celność jak na to działo. Teraz przeładowanie. Ferdinand tutaj mierzy. Trafił Ferdinand, trafił znowu Gooobs. No ale Gooobs tutaj został sam i broni bazę sam. Wszyscy poginęli. Churchill został gdzieś tam w okolicach respa. IS-3 na górce. Jagdpanzer w ogóle przy respie. AMX sobie jeździ po mapie. Wszyscy zapomnieli <clears throat> o tym obronie kapa. Także Gooobs tutaj robi naprawdę kawał świetnej roboty. Niczym z poradnika o obronie bazy. Ferdinand za 190. Dojeżdża AMX. Gooobs ma już 3400 obrażeń. Także naprawdę już jest świetny wynik. Dodajmy, że to był szósty tier, a było bardzo dużo ósemek. Na szczęście teraz Gooobs, nie wiem, jak on to trafił naprawdę. Chyba przeszło przez ścianę. Naprawdę ilość tych celnych strzałów jest <laughs> niewiarygodna w tym meczu. 5 fragów. Gooobs tutaj ma kolejne obrażenia. Jest panterka. Tym razem pudło. Strzały takie prostsze nie wchodzą. Te tu takie szczeliny 2 mm między domkami jakoś przechodzą. Został ten panter. Naprawdę drużyna Goobsa gdzieś sobie strasznie jeździ po tej mapie zamiast bronić tego kapa. Gooobs strzał 379, już prawie 4000 obrażeń. MX tutaj jest na dobicie, także panterka powinna sobie z nim poradzić.
10 sekund do końca przeładowania. Ten AMX cały czas tutaj żyje. Gooobs przycelowuje, czeka. I wykończony. Naprawdę epicki mecz. Ponad 4000 obrażeń, 2000 expa na pojedynczym, specjalista, medal de Leglanda, także bardzo, bardzo ładny meczyk. Dzięki za powtórkę, dzięki za uwagę, cześć.